Jezus to Król, Jezus to Pan, Jemu chcemy śpiewać i chwałę dać.
Szanowni Państwo, powoli zmierza do nas procesja eucharystyczna, w której za chwilę będziemy brać udział.
Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, aby tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie, z głęboką wiarą i pobożnością pójdźmy za Panem, abyśmy uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża dostąpili udziału w zmartwychwstaniu i w życiu. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te palmy swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków.
Hosanna, Hosanna, Hosanna na niebiosach. Hosanna, Hosanna, Hosanna na niebiosach. Sławić chcemy Cię wciąż, z radością i czcią. Wywyższony bądź Boże nasz, Hosanna niechaj ciągle brzmi.